Witam Państwa. Coraz większe napięcia w obozie Zjednoczonej Prawicy. Jedni politycy krytykują drugich. Kilka przykładów. Marcin Mastalerek, o którym mówi się wiceprezydent Andrzeja Dudy, krytykuje Mariusza Błaszczaka i wręcz apeluje do byłego ministra obrony, aby ten uderzył się we własne piersi, jeśli chodzi o kompleks polski, kompleks zbrojeniowy. Na co Mariusz Błaszczak odpowiada, że Mastalerek nie ma o tym żadnego pojęcia i lepiej by było, żeby się nie odzywał. Patryk Jaki z kolei krytykuje byłego premiera Mateusza Morawieckiego, twierdzi, że premier podpisał w Unii Europejskiej jakieś dziadostwo i że jeśli Mateusz Morawiecki miałby znowu objąć stanowisko premiera, to Patryk Jaki nie jest w stanie zagwarantować wyborcom, że znowu nie będzie takiej polityki, jaką prowadził Mateusz Morawiecki, czyli podpisywania jakiegoś innego dziadostwa w Unii Europejskiej. Wewnętrzne sprawy PiSu również krytykuje Jan Krzysztof Ardanowski, były minister rolnictwa. Twierdzi, że kierownictwo PiSu nie informuje prezesa o tym, co dzieje się w tej partii. Tak więc widzimy, że mają miejsce w obozie Zjednoczonej Prawicy coraz większe napięcia. No i pytanie, jaki może być skutek tych napięć? Czy to jest początek końca PiSu, czy dojdzie do jakiegoś rozłamu? A więc od razu odpowiadam nie. To nie jest koniec PiSu, nie dojdzie do żadnego rozłamu. Natomiast to, co widzimy, to jest efekt szeregu wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich miesiącach i tygodniach. Wydarzeń, które postaram się dla Państwa przedstawić. A więc przypomnijmy, co wydarzyło się tak naprawdę 15 października ubiegłego roku. PiS de facto stracił władzę. Na co nie był przygotowany, ponieważ w opinii większości polityków PiSu scenariusz, który był najbardziej prawdopodobny, to był taki, że owszem, Zjednoczona Prawica nie uzyska samodzielnej większości parlamentarnej, ale skoro opozycja również tej większości nie uzyska, to ponieważ PiS ma swojego prezydenta, to jednak będzie mógł rządzić przy rządzie mniejszościowym, przynajmniej do wyborów prezydenckich, a później to się okaże. Natomiast to by i tak dało PiSowi czas na spokojną i wygodną ewakuację, czyli zamknięcie swoich spraw, zabezpieczenie swoich interesów finansowych, Posprzątanie po sobie i tak dalej, i tak dalej. Tak się nie stało, ponieważ okazało się już 15 października ubiegłego roku, że nie będzie większości samodzielnej dla PiSu, że PiS nie zbuduje właściwie żadnej koalicji większościowej w nowym Sejmie i że opozycja będzie w stanie przyjąć władzę. Tak więc PiS zrozumiał, że odda władzę nie w 2 lata, tylko właściwie najdalej w 2 miesiące. I tak się stało, tak więc PiS nieprzygotowany do tej sytuacji, gdzie musiał oddać władzę, po prostu znalazł się w sytuacji pewnego zdezorientowania i destabilizacji, co spowodowało konflikty wewnętrzne, oskarżenia o to, kto jest winny tej porażki, jak również to ujawniło no, pewne procesy wewnątrz PiSie, pewne walki frakcyjne, no i sprawiło, że ujawnili się potencjalni chętni na zajęcie stanowiska prezesa, tacy właśnie jak Marcin Mastalerek, który zaczął krytykować Jarosława Kaczyńskiego, wręcz twierdził, że Jarosław Kaczyński powinien przejść na emeryturę, a więc przegrana PiSu, jak również sposób, w jaki PiS musiał oddać władzę, ujawnił, tam uruchomił pewne procesy wewnętrzne, które no, doprowadziły do destabilizacji tej konstrukcji. Natomiast nie to tłumaczy obecne wypowiedzi niektórych polityków PiSu, ponieważ zakładano w tym obozie politycznym, że Jarosław Kaczyński odejdzie na emeryturę polityczną. To miało się stać już w tym roku, najdalej w przyszłym roku. A tu się potem okazało, że prezes zostaje i właściwie dla wszystkich stało się jasne, że Jarosław Kaczyński nie odejdzie nigdy. On zapowiadał już swoje odejście kilkukrotnie, już kilka lat temu miał oddać władzę w PiSie, tak się nie stało i tak się nie stanie. Jarosław Kaczyński będzie prezesem PiSu do końca życia i to zdaje się być pewne. A że prezes jest tylko jeden i PiS jest prywatną partią Jarosława Kaczyńskiego, to każdy rozumie, który w tej partii jest, że albo działa na zasadach, które pisze prezes, albo po prostu musi odejść. Tak więc mamy taką sytuację, gdzie ci, którzy potencjalnie zakładali, że w zamian za swoją wierność, za swoje milczenie, za to, że wiernie służyli prezesowi, będą wynagrodzeni tym, że obejmą przywództwo tej partii, zrozumieli, że to się nie stanie nigdy, co spowodowało, no, że niektórzy myślą o nowym projekcie politycznym. Natomiast jeśli spojrzeliby na historię PiSu, to wyciągnęliby taki wniosek, że nowy projekt polityczny im się nie opłaci, ponieważ właściwie żaden rozłam w PiSie nie wyszedł rozłamowcom na zdrowie. Przypomnijmy, pierwszy rozłam w PiSie miał miejsce w październiku 2007 roku, po przegranych przez tą partię wyborach parlamentarnych. Wówczas ten rozłam zorganizował Ludwik Dorn, Jerzy Polaczek, Kazimierz Ujazdowski i inni politycy. Oni założyli najpierw taką partię dzisiaj zapomnianą jak Polska Plus, następnie Polska 24, jednakże okazało się, że ten projekt polityczny okazał się no, absolutnie niewiarygodny, nietrwały. No i część z tych polityków, właściwie większość, znalazła się w Platformie Obywatelskiej, a więc rozłam, który nie przyniósł rozłamowcom sukcesu. No, kolejny rozłam to był rozłam osób, którzy stworzyli PJN, do których ja również należałem do tego grona. To był taki rozłam, można powiedzieć, spontaniczny, no, który właściwie był reakcją na to, jak PiS się zradykalizował po przegranych wyborach prezydenckich przez Jarosława Kaczyńskiego. Tak więc ten rozłam właściwie również nie wyszedł na zdrowie nam, czyli PJN-owi, dlatego że okazało się, że PJN nie był na rękę ani Platformie, ani PiS-owi i zarówno Platforma, jak i PiS po prostu PJN rozjechały. Tak więc no, ten rozłam również nie doszedł do jakiegoś konkretnego skutku, ponieważ PJN no, de facto nie przeszedł chrzestu wyborczego i w październiku 2011 roku nie dostał się do Sejmu. Kolejny rozłam to był rozłam zorganizowany przez Zbigniewa Ziobry i ten rozłam już był przemyślany i zorganizowany. O ile rozłam PJN-u był spontaniczny, niezamierzony, o tyle rozłam, który Zbigniew Ziobro planował, był przemyślany, przy czym nie miał być to rozłam, tylko właściwie przejęcie PiSu. Otóż Zbigniew Ziobro zakładał, że uda mu się przejąć PiS po kolejnej przegranej w wyborach parlamentarnych Jarosława Kaczyńskiego. I do tego zresztą dążył Ziobro, aby Jarosław Kaczyński przegrał w 2011 roku. Również wprowadzał najpierw na listę swoich ludzi w całej Polsce, a później ich promował. I to była dość ciekawa sytuacja, ponieważ podczas kampanii wyborczej roku 2011 Zbigniew Ziobro i jego ludzie, tacy jak Jacek Kurski, Beata Kempa, jeździli po całej Polsce i właściwie wspierali ludzi na listach, którzy byli na 20, 25 miejscu, 15, 20, 25 miejscu, co irytowało liderów partyjnych, ponieważ no, z reguły wspiera się jedynki, a nie 25. Natomiast Zbigniew Ziobro wspierał swoich ludzi. Natomiast co się okazało? Okazało się, że nie wszyscy ludzie, których wspierał Zbigniew Ziobro, weszli do Sejmu z tych dalekich miejsc, a nawet ci, którzy weszli, nie poparli go całkowicie. Taka anegdotka, nie wiem, czy Państwo wiecie o tym, ale jednym z tych, który pracował z Zbigniewem Ziobro, był to taki poseł, wtedy mniej znany, niejaki Andrzej Duda. Więc Andrzej Duda, przyszły prezydent, również na początku zakładał, że razem ze Zbigniewem Ziobro przejmie PiS, natomiast no, w pewnym momencie zrozumiał, że to się nie uda i jednak zrezygnował z popierania Ziobry. A więc okazało się, że Ziobro Z 60 posłów, których miał mieć, na których liczył, zostało mu około 20. No i kiedy rozpoczął swoją batalię z Jarosławem Kaczyńskim, to de facto miał około 20 posłów. A więc no, kiedy okazało się, że to jest za mało, żeby przejąć PiS, to nie miał już innego wyboru, musiał po prostu PiS opuścić. No i tak powstała Solidarna Polska, więc Ziobro, który przegrał przewrót w PiSie, po prostu odszedł z grupą posłów, no i zbudował swoją małą partyjkę. No ale okazało się, że ta mała partyjka po prostu nie jest w stanie osiągać sukcesów. Zbigniew Ziobro liczył na to, że podobnie jak w PiSie będzie robił wysokie wyniki wyborcze. Przypomnijmy, że startując z PiSu, czy to do Parlamentu Krajowego, czy do Parlamentu Europejskiego, Zbigniew Ziobro robił potężne wyniki. To jego wyniki przekraczały 100 tysięcy głosów. Natomiast bez logo PiSu te wyniki były stokrotnie niższe. Tak więc okazało się, że Zbigniew Ziobro bez PiSu de facto nie jest w stanie na swoim nazwisku wypromować nowego projektu politycznego. No i ten rozłam właściwie okazał się klęską, porażką Ziobry. Pamiętamy, że Jacek Kurski, który przecież chodził do wszystkich programów z taką plakietką Solidarna Polska, wrócił do PiSu. Wraz z nim wrócił przecież Zbigniew Ziobro. PiS go przyjął, dlatego że Jarosław Kaczyński obawiał się, że Zbigniew Ziobro może mu zabrać te 2-3 punkty procentowe, które były niezbędne PiSowi do wygrania wyborów parlamentarnych. A więc Zbigniew Ziobro wrócił de facto do obozu politycznego Jarosława Kaczyńskiego, no i już tam pozostał. A więc ten rozłam również się nie udał. Kolejny rozłam w PiSie próbował przeprowadzić Przemysław Wipler. To się również nie udało. Przemysław Wipler w końcu trafił najpierw do partii Korwin, no teraz jest w Konfederacji. Zresztą jego pewne problemy, można powiedzieć, osobiste, obyczajowe, niefortunne starcie z policją sprawiło, że Wipler odszedł w pewien niebyt polityczny na lata. No teraz powrócił. Natomiast no, faktem jest, że jego rozłam w PiSie również się nie udał. A więc jeśli prześledzimy historię, to widzimy, że te rozłamy się nie udały. One się nie udały dlatego, że Jarosław Kaczyński jest nie tylko właścicielem swojej partii, ale również jest właścicielem swojej przestrzeni politycznej. I to jest tak, że dopóki Jarosław Kaczyński jest na czele PiSu i w ogóle jest w polityce, to nie ma takiej opcji, żeby cokolwiek mogło powstać koło niego i było dla niego konkurencją. To się po prostu nie wydarzy. Zresztą podobnie symetrycznie tak samo jest z Koalicją Obywatelską. Zauważmy, że tak naprawdę kiedy Donald Tusk zostawił Platformę Obywatelską, No to wówczas Szymon Hołownia stworzył ugrupowanie, które miało być takim ugrupowaniem platformopodobne. No i kiedy Grzegorz Schetyna, później Borys Budka byli na czele Platformy, to Hołownia zyskiwał poparcie. Natomiast to poparcie de facto zaczęło mu spadać, jak wrócił Donald Tusk do Polski, objął znowu Platformę Obywatelską. Do tego stopnia, że właściwie jedyną szalupą ratunkową dla Hołowni był PSL i Trzecia Droga, ponieważ ugrupowanie Polska 2050 Hołowni no de facto jest ugrupowaniem, które nie istnieje. Natomiast ugrupowanie, które miało poparcie około 15% w sondażach, dzisiaj z pewnością ma poparcie śladowe, jeśli startowałoby samodzielnie. I to wynika z tego, że tak naprawdę, podobnie jak Jarosław Kaczyński, Donald Tusk jest właścicielem Koalicji Obywatelskiej, również jest właścicielem swojej przestrzeni. I podobnie jak w sytuacji Jarosława Kaczyńskiego, również nic nie jest w stanie powstać około Donalda Tuska i tak, żeby było to dla niego konkurencją. Tak więc dzisiaj to jest tak, że nie ma takiej możliwości, żeby koło Platformy czy Koalicji Obywatelskiej albo koło PiSu cokolwiek nowego powstało, ponieważ zarówno Kaczyński i Tusk są właścicielami swoich obozów politycznych i są przede wszystkim właścicielami swojej przestrzeni. I trzeba o tym pamiętać i o tym powinni pamiętać wszyscy ci, którzy myślą o jakimś nowym projekcie politycznym na prawicy. Po pierwsze, na prawicy właściwie już nie ma miejsca na jakiś twór pisopodobny. Pamiętajmy, że przecież Solidarna Polska, później Suwerenna Polska chciała stworzyć taką partię na zasadzie takiej jak PiS, ale jeszcze bardziej. To się nie udało. Dzisiaj to Konfederacja jest taką nową partią, która ma szansę na prawicy na to, żeby jakoś rozwinąć skrzydła. Natomiast PiS ma swój określony elektorat i zdaje się, że tego elektoratu nie pozyska wiele więcej, a więc ma swoją przestrzeń, a przede wszystkim ta przestrzeń jest własnością Jarosława Kaczyńskiego i żaden lider z drugiego szeregu PiSu nie jest w stanie tego zmienić. Warto również mieć na uwadze, że obecnie w PiSie, czy też w obozie politycznym Zjednoczonej Prawicy nie ma nikogo, który miałby tak naprawdę jakiś potencjał na lidera. No widzimy, że wielu z nich ma aspiracje, a więc prześledźmy kilku z nich. Marcin Mastalerek to jest taki prawdziwy produkt partyjny, ktoś, kto no de facto ma duże ambicje, ale de facto myśli, funkcjonuje i mówi partią. Tak więc to nie jest to ktoś, kto byłby jakimś potencjalnym przyszłym liderem jakiegokolwiek ugrupowania. Ponieważ w PiSie nie ma on czego szukać, Jarosław Kaczyński pozbył się go i nie chce go widzieć w PiSie. Myśli o tym, żeby zbudować coś swojego, ale to się nie uda po prostu, bo po pierwsze nie ma potencjału, po drugie nie ma charyzmy, po trzecie nie ma pieniędzy i struktur, no po czwarte nie ma dla niego przestrzeni. Tak więc, no jeśli prawdą jest, a jest prawdą, że Mateusz Morawiecki z Andrzejem Dudą przy wsparciu Mastalerka próbują zbudować jakąś partię polityczną, to mogę powiedzieć z góry, że to się nie uda, no ponieważ jeśli Mastalerek chce budować partię polityczną na autorytecie Andrzeja Dudy, no to ma kłopot, ponieważ Andrzej Duda nie ma żadnego autorytetu. Znaczy umówmy się, że Andrzej Duda nie ma absolutnie ani autorytetu, ani poparcia i to właściwie nigdzie, ani w PiSie, ani właściwie nigdzie. Tak więc no, trudno, aby zbudować jakąkolwiek partię na autorytecie Andrzeja Dudy, ponieważ on tego autorytetu po prostu nie ma. Tym bardziej nie ma żadnego autorytetu Mateusz Morawiecki. Mateusz Morawiecki może osiągnąć jakiś wysoki wynik, być może przy pisowskim logo, czyli startując z PiSu. Natomiast on jako Mateusz Morawiecki jest postacią nielubianą, skompromitowaną maksymalnie. Tak więc no tutaj jakby jakiś potencjalny projekt Duda, Morawiecki, Mastalerek jest skazany z góry na niepowodzenie, ponieważ nie za bardzo widać, jaką by tą przestrzeń ten projekt miał zagospodarować. Z kolei Patryk Jaki za bardzo wziął sobie do serca słowa profesora Nowaka, jakoby miał potencjał na lidera. No osobiście ja nie za bardzo widzę, gdzie ten potencjał Jakiego jest, no ale być może jest bardzo schowany, być może profesor Nowak widzi więcej ode mnie, natomiast ja nie widzę u Jakiego jakiegokolwiek potencjału, czy też zadatków na lidera, no ale już zostawmy. Ponieważ to, co jest najistotniejsze, to fakt, że nie ma przestrzeni dla Jakiego, aby mógł on rozwinąć jakieś skrzydła polityczne i o ile faktycznie zastąpił Zbigniewa Ziobro w suwerennej Polsce, czyli właściwie w ugrupowaniu, które ma śladowe poparcie, gdzieś graniczące z błędem sondażowym, z błędem statystycznym. No tyle Jaki sam jako polityk nie ma jakiegoś potencjału na pozostanie liderem, tak więc no niespecjalnie wierzę w jakiś projekt polityczny, którego Jaki mógłby stać się jakimś przedstawicielem czy też liderem. Jedyny w PiSie, który być może miałby jakieś perspektywy jako lider, to jest Przemysław Czarnek, ale on również, dopóki Jarosław Kaczyński jest prezesem, rozumie, że tak naprawdę odejście z PiSu, tworzenie coś na własną rękę jest z góry skazane na niepowodzenie, przynajmniej na tym etapie. Tak więc no tutaj wątpię, aby Czarnek próbował coś na własną rękę tworzyć. Tak więc dzisiaj sytuacja jest taka, że nie ma tak naprawdę potencjału dla polityków PiSu na tworzenie jakiegoś nowego projektu politycznego. Po pierwsze, nie ma dla nich przestrzeni, a po drugie, to co jest najistotniejsze, to dopóki Jarosław Kaczyński stoi na czele PiSu, dopóki Jarosław Kaczyński jest w polityce, to tak naprawdę cała ta przestrzeń jest jego własnością, to się nie zmieni. I nic nie powstanie tak naprawdę, co mogłoby konkurować z PiS-em, to się po prostu nie wydarzy. Tak więc no, ci politycy albo mogą funkcjonować w PiSie na określonych zasadach, które stawia Jarosław Kaczyński, albo po prostu muszą dać sobie spokój z polityką, ponieważ z pewnością sami niczego nie zbudują, a jeśli odejdą z PiSu, to de facto skażą się na polityczny niebyt.
W innej sytuacji jest Mastalerek, ponieważ on nie ma nic do stracenia. PiS i tak go nie chce. Jarosław Kaczyński go wyrzucił z PiSu i go nie przyjmie. Mastalerek desperacko nawołuje, też zachęca, kusi Jarosława Kaczyńskiego, aby ten do niego zadzwonił. To Jarosław Kaczyński nie zadzwoni do Mastalerka ani do Andrzeja Dudy, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Ani Andrzej Duda, ani tym bardziej Marcin Mastalerek nie są Jarosławowi Kaczyńskiemu do niczego potrzebni. Tak więc no tutaj Mastalerek nie ma czego szukać po stronie PiSu i Nowogrodzkiej, a więc próbuje coś zbudować samemu, to się mu nie uda. Natomiast on akurat nic nie traci, ale ci politycy tacy właśnie jak Mateusz Morawiecki, Patryk Jaki, no jeśli rozzłoszczą prezesa, no to mogą mieć problem. Tak więc ja zakładam, że przyjdzie taki czas, że po prostu prezes ustawi ich do pionu i skończą się różnego rodzaju dąsy polityczne w PiSie, dlatego że nikomu tak naprawdę nie opłaca się pójście na wojnę z prezesem, bo nikt z nim tak naprawdę w PiSie nie ma szans, a tak naprawdę nikt nie ma ani potencjału, ani struktur, żeby tworzyć jakiegoś nowego ugrupowania. Tak więc PiS będzie sobie funkcjonował tak, jak sobie funkcjonuje, nawet w opozycji przez jeszcze lata. I dopóki Jarosław Kaczyński będzie prezesem PiSu, dopóty nie ma tak naprawdę żadnej możliwości, żeby powstało cokolwiek, co mogłoby konkurować z PiS-em. Nawet jeśli PiS miałby stać się funduszem emerytalnym Kaczyńskiego i jego żołnierzy, to i tak nie będzie możliwości stworzenia czegokolwiek obok PiSu, ponieważ ta przestrzeń jest własnością Jarosława Kaczyńskiego i to się nie zmieni, póki Kaczyński jest na czele PiSu. Warto również mieć na uwadze, że Jarosław Kaczyński to jest pewna marka, tak? To jest pewna marka sam w sobie i jakby Kaczyński równa się PiS i PiS równa się Kaczyński. I dopóki tak jest, to nie ma takiej możliwości, żeby ktoś go zastąpił, jeśli Jarosław Kaczyński go nie namaści. A zresztą jeśli ktoś wystąpi przeciwko Kaczyńskiemu i będzie z nim konkurował, to de facto będzie uznany za wroga przez wyborców PiSu i niczego nie osiągnie. Tak więc ci, którzy chcą działać w PiSie, muszą robić to na zasadach Kaczyńskiego, ponieważ nie mają tak naprawdę innego wyboru. Ja nawet zakładam, że Jarosław Kaczyński ucieszyłby się z tego, jakby tacy ludzie jak Morawiecki, Jaki wyszli z PiSu i coś tworzyli, ponieważ oni nie są już Kaczyńskiemu do niczego potrzebni. Jeśli odeszliby z PiSu, to wyświadczyliby mu przysługę, ponieważ wtedy mógłby sobie on zrzucić różne sprawy związane z działalnością kryminalną PiSu na tych ludzi. Sam by pozyskał nowych żołnierzy i tyle. Tak więc ja zakładam, że jeśli oni by wystąpili z PiSu, to prezes byłby z tego zadowolony, być może wręcz prezes nawet do tego ich popycha po to, żeby po prostu zrzucić z siebie ten balast, ponieważ dzisiaj tacy ludzie jak Morawiecki są tak naprawdę balastem dla Jarosława Kaczyńskiego, są już niepotrzebni. Morawiecki nie ma żadnego potencjału, jest niepotrzebny, dodatkowo jest skompromitowany.
Zapewne stanie za czas jakiś przed sądem. Wyjdą różne ciemne sprawy, których Kaczyński nie chce być uznany za współwinny, tak więc z pewnością Morawiecki już do niczego nie jest mu potrzebny, podobnie jak Patryk Jaki. Polityk moim zdaniem bez potencjału, który z pewnością ma duże ambicje, ale nie ma tak naprawdę możliwości, aby ich zrealizować. A więc mamy pewną symetrię. Dopóki mamy na scenie politycznej Tuska i Kaczyńskiego, dopóty mamy ten duopol polityczny. I tak samo jak Hołownia niczego nie ugra po stronie Platformy, czyli dopóki Donald Tusk jest niekwestionowanym liderem Koalicji Obywatelskiej, dopóty przestrzeń polityczna, którą zajmuje, jest jego własnością i tutaj Szymon Hołownia, nikt inny niczego nie zbuduje, niczego nie ugra. Tak samo Jarosław Kaczyński, dopóki jest prezesem PiS-u, dopóki jest w polityce, to przestrzeń, którą zajmuje, jest jego własnością i tutaj nikt nie jest w stanie czegokolwiek zbudować, co mogłoby z nim konkurować, to się nie zmieni. A więc, aby mogło coś powstać nowego, to muszą zejść ze sceny zarówno Tusk i Kaczyński. Dopóki to się nie stanie, to nic nowego nie powstanie. Znaczy przynajmniej nic nowego nie powstanie, co mogłoby być w stanie jakąś konkurencją, czy faktycznie co mogłoby zawalczyć o jakieś miejsce na scenie politycznej. Takim wyjątkiem jest Konfederacja, tylko pamiętajmy, że Konfederacja odwołuje się troszkę do innych wyborców niż PiS. Konfederacja no, w pewnym sensie rywalizuje z Trzecią Drogą. Natomiast no tutaj to jest troszkę inna historia, tak? I tutaj jakby Konfederacja nie jest zależna od Jarosława Kaczyńskiego, bo to jest, tak mówiłem, inni wyborcy. Jednakże przestrzeń PiSu jest własnością Kaczyńskiego i z pewnością każdy polityk, który w PiSie jest, to rozumie. Jeśli ktoś tego nie rozumie, jednak chce ryzykować tworzenie jakichś nowych projektów, jest skazany na niepowodzenie. Zresztą można założyć, że to, co dzieje się obecnie, jest tak naprawdę uwarunkowane wyborami do Europarlamentu, ponieważ no, PiS zdobędzie mniej mandatów niż ma obecnie do Europarlamentu i właściwie teraz każde miejsce jest na wagę złota. Mówię o miejscu biorącym. No tak więc tacy politycy jak Patryk Jaki robią wokół siebie zamieszanie po to, ażeby wymusić na Jarosławie Kaczyńskim jakieś dobre miejsce do Europarlamentu, ponieważ bycie europosłem jest korzystne finansowo. A więc można założyć, że to jest pewien element szantażu tych polityków, tak, że jeśli nam nie dasz miejsca na listach, to my będziemy robili zamieszanie w PiSie i właściwie nikt na tym nie zyska. A więc no, z pewnością jest to swego rodzaju element szantażu na prezesie właśnie tak, żeby dostać odpowiednie miejsce na listach do Europarlamentu. Tak trzeba to rozumieć.
Jest taka możliwość oczywiście, że komuś puszczą nerwy i że odejdzie z PiSu, nawet że wystawi swojego kandydata do wyborów prezydenckich, natomiast tutaj niczego nie ugra. I faktycznie jest taka możliwość, że jakaś grupa zaszantażuje Kaczyńskiego przed wyborami prezydenckimi i powie mu tak, że albo dasz nam jakieś konkretne miejsce w swoim obozie politycznym, miejsce uprzywilejowane, albo my wystawimy swojego człowieka, ten człowiek ci odbierze 2 punkty procentowe w wyborach prezydenckich i te 2 punkty sprawią, że nie przejdziesz do drugiej tury, tak? Czyli twój człowiek nie przejdzie do drugiej tury, a więc druga tura mogłaby się odbyć pomiędzy kandydatem Koalicji Obywatelskiej, załóżmy Szymonem Hołownią. Ale to jest mało prawdopodobne, dlatego że ja zakładam, że Szymon Hołownia osiągnie niski wynik w wyborach prezydenckich i że druga tura i tak się odbędzie raczej między gigantami, czyli pomiędzy Koalicją Obywatelską a PiS-em. Natomiast jeśli ktoś by chciał tak zaszantażować Jarosława Kaczyńskiego w PiSie i coś wymusić na nim, to z pewnością zapłaci za to wysoką cenę po wyborach prezydenckich, a więc nie sądzę, aby ktoś zdobył się na taki gest. Jak również myśl o tym, żeby budować cokolwiek na autorytecie Andrzeja Dudy, jest po prostu pomysłem całkowicie poronionym, ponieważ Andrzej Duda bez żadnych złośliwości, ale faktem jest, że nie ma żadnego autorytetu, tym bardziej na prawicy, gdzie jest absolutnie nieszanowany. Tak więc to dzisiaj w przestrzeni, którą zajmuje PiS i wokoło tej przestrzeni nie ma absolutnie potencjału, nie ma absolutnie żadnej możliwości, aby zbudować cokolwiek. Tak więc każdy, który będzie próbował cokolwiek budować, po prostu polegnie politycznie. Dopóki Jarosław Kaczyński jest prezesem PiSu, to nic tak naprawdę nie powstanie, co mogłoby mu zagrozić, ponieważ tak po prostu na tej przestrzeni politycznej prezes jest tylko jeden, PiS jest jego prywatną partią polityczną, to są wyborcy Jarosława Kaczyńskiego, jego partii politycznej, a przestrzeń, którą zajmuje, to jest jego prywatna przestrzeń i nikt ani nic nie jest w stanie tego zmienić, dopóki prezes sobie tego nie życzy. A Jarosław Kaczyński będzie prezesem PiSu aż do śmierci, to zdaje się już nie podlega absolutnie żadnych wątpliwości. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go, czyli łapka w górę. Jak również zachęcam Państwa do subskrybowania mojego kanału. Tych, którzy uznają, że ten kanał jest cokolwiek wart, zachęcam również, wręcz proszę o to, aby informować swoich znajomych o tym kanale. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie wiadomości, które Państwo do mnie wysyłacie. Przypominam, że jestem również dostępny na portalach społecznościowych, w tym na Facebooku, i co za tym idzie na Messengerze. Chciałem wyjątkowo podziękować moim ukochanym hejterom. Jestem im bardzo wdzięczny za ich działalność, a więc bardzo Państwu dziękuję. Jeden komentarz naprawdę bardzo mnie wzruszył. Komentarz, który mówi, że niewidomy jest również upośledzony. Bardzo dziękuję za komplement. Jest to bardzo miłe. Bardzo doceniam, że szanowny słuchacz, szanowny hejter tak bardzo zainteresował się moją działalnością w sieci. Jednakże no, jestem trochę zawiedziony, dlatego że za mało tego hejtu. Z pewnością możecie Państwo postarać się bardziej, tak więc ukochani hejterzy, do roboty. Bardzo proszę o jeszcze więcej komplementów, jeszcze więcej takich pięknych komentarzy. Dziękuję za wszystkie komentarze, wasze hejty i bardzo proszę Was o więcej. Tak więc do roboty, czekam na wasze hejty, które zawsze dla mnie są poezją, która sprawia mi największą przyjemność i jest dla mnie dużą zachętą do dalszej pracy. W najbliższym czasie będę nagrywał kolejne filmy w języku polskim, języku francuskim, filmy dotyczące tego, co dzieje się w Polsce, we Francji, w Europie, na świecie. Tymczasem bardzo Państwu dziękuję za poświęcony czas i za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.